Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie. Nastąpi uroczystość ślubowania i pasowania na ucznia.
Uroczysta to jest chwila, poloneza dziś tańczymy, wnet za ręce się chwycimy. Uroczystość to podniosła, dla nas wszystkich tak radosna.
My witamy Was radością, zawsze chętnie pomożemy. Nie ma czego się bać, chociaż nagle tyle zmian. Nie ma czego się bać, chociaż nagle tyle zmian.
Tydzień trzeci miał się miarę, niech się tutaj wszystkich zbiorą.
Ale przecież nie tak łatwo radzić sobie z liczną żatwą.
Poniedziałek już o wtorku poszukuje kota w worku.
Wtorek, środa wziął pod brodę, chodźmy sitkiem czerpać wodą. Czwartek kurze i go ziemię i zaszywa dziury nie wie.
Chcieli pracę skończyć piątek, a to ledwie był początek.
Zamyśliła się sobota, a tu dopiero sobota. Poszli razem do niedzieli, tam porządnie odpoczęli.
Tydzień drapie się w przedziałek, no a gdzie jest poniedziałek? Poniedziałek już o wtorku poszukuje kota w worku i tak dalej, i tak dalej.
Tutaj ważny dzień dla pierwszaków jest, chociaż jeszcze się boimy, zaraz stary przegonimy. Uroczyste ślubowanie, to ucznia pasowanie, cały środek społeczności, dużo jest radości.
Teraz zapraszam do wiersza Pierwsza klasa jest wspaniała, to przyjaciół grupa cała i nieskromnie mojego autorstwa.
Znamy szkołę doskonale, miejsca groźne czarne, pełne śmiechu korytarze, no i serca pełne marzeń.
Klasa jest wspaniała, to przyjaciół grupa cała.
Uczymy się pisać i czytać, wiedzie jak motyle chwytać. Wszyscy gramy i śpiewamy, bo najlepszą klasę mamy.
Ta klasa jest wspaniała, to przyjaciół grupa cała.
Od czytania do pisania, najpierw słowo, potem zdania. Gdy do domu już pójdziemy, wszystko zaraz opowiemy.
Dnia każdego więcej wiemy, bo się więcej uczyć chcemy. To ma szkole dobre dni. Właśnie my! Właśnie my! Właśnie my! Zaczynamy dzisiaj nowy rok i stawiamy śmiało pierwszy krok. Pamiątka z plaży to uśmiech na twarzy, czeka nas radosny czas.
Hej, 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 pierwsza klasa przed nami. Hej, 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 razem dzisiaj ruszamy. Literki, cyferki, poznamy dziś czas. Mamy na to kilka lat. Hej, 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 pierwsza klasa przed nami. Hej, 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 razem dziś wyruszamy. Literki, cyferki, poznamy dziś czas. Mamy na to kilka lat.
W naszej ławce okryjemy świat. Niech nadal wieje dobry wiatr. Koleżanko, kolego, nie ma tu nic czego.
Czeka nas radosny czas. Hej, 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 pierwsza klasa przed nami. Hej, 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 razem dzisiaj ruszamy. Literki, cyferki, poznamy dziś czas. Mamy na to kilka lat.
Flaga biało-czerwona, piękna i dzielna, dumnie powiewa w nasze serca.
Tam piękny, jaki piękny jest ten polski kraj.
Tam orzeł biały macha skrzydłami, dumnie patrzony niebo nad nami.
Jaki piękny, jaki piękny jest ten polski
A słowa hymnu znamy już na pamięć. Polsce dziękujemy, jej historię, pamiętając.
Jaki piękny, jaki piękny jest ten polski kraj.
Jesteśmy tu szczęśliwi, dumni i wolni. O naszą przyszłość w polskiej szkole jesteśmy y, spokojni.
Jaki piękny, jaki piękny jest ten polski kraj.
Na krzesła. Na krzesła.
Za pomoc. Dzieciaki byliście genialni. Najlepsza grupa.
Są tacy, którzy lepiej śpiewają, lepiej od ciebie w piłkę grają, ale to wcale nie ma znaczenia, kiedy masz wiarę, to się zmienia. Gdy wierzysz w siebie, gdy wierzysz w siebie, wszystko się uda, wszystko się uda.
Brawa, wielkie brawa dla naszych artystów. Brawa dla chóru szkolnego Wiolinki. Dziękujemy pani Joasi Szyszce i pani Ewie Zabczyk za przygotowanie pięknego programu. Poczet sztandarowy, sztandar szkoły wprowadzić. Do hymnu.
Jeszcze Polska nie zginęła, kiedy my żyjemy. Co nam obca przemoc wzięła, żal powiedziemy. Marsz, marsz Z ziemi polskiej do Polski, za twoim przewodem złączy się z narodem. I z Monte Cassino wciąż żyją, wciąż rosną, bo są naszą siłą. To dzieci w szkole języka polskiego,
W Polskiej Szkole Feliksa Konarskiego.
Będę starał się być dobrym kolegą. Będę dbał o dobre imię klasy i szkoły swoją nauką i zachowaniem. Będę sprawiał radość rodzicom i nauczycielom. Będę poznawał, kochał i szanował Polskę i polski język. Będę pielęgnował polskie tradycje, które łączą mnie i moją rodzinę z Polską.
Więc bardzo proszę teraz o podchodzenie każdego dziecka do mnie i ja będę delikatnie dotykać ramienia, wypowiadając słowa, wypowiadając imię dziecka, a następnie, że pasuję cię na ucznia Polskiej Szkoły Językowej imienia Feliksa Konarskiego. Wyprowadzić.
Polskiej Szkoły Językowej imienia Feliksa Konarskiego ślubuję uroczyście, że będę starał się słuchać uważnie,
Że będę starał się słuchać uważnie,
o czym mówi moje dziecko,
o czym mówi moje dziecko,
docenić to,
docenić to,
co jest w nim najlepsze,
co jest w nim najlepsze,
być jego cierpliwym i wyrozumiałym przewodnikiem
być jego cierpliwym i wyrozumiałym przewodnikiem
w poznawaniu świata.
w poznawaniu świata.
Pamiętać, że ma prawo do popełniania błędów,
Pamiętać, że ma prawo do popełniania błędów,
cieszyć, cieszyć się jego dzieciństwem i sukcesami.
Dziękuję, proszę usiąść. Teraz już czas na pamiątkowe zdjęcie i na e, takie e, upominki ufundowane przez szkołę. Dziękujemy chórowi.